Howdy, howdy. Tylko cygarko sobie rozpalę. Miałem dzisiaj sobie wziąć wolne i nie nagrywać nic. Nawet przed chwileczką rozmawiałem z moim znajomym kierowcą, który też jest w trasie. Seattle akurat jedzie do Utah po ładunek i mówię do Maria, Mario, pozdrawiam Ciebie, <laughs> pewno tego słuchasz. Mówię do Maria, że nic nie będę dzisiaj nagrywać, zrobię sobie wolne. Wczoraj rozładowałem się w Idaho i na pusto jadę do Kanady po ładunek następny do Montana. Ale to są krótkie ładunki, bo muszę się trzymać blisko firmy, bo 14 lutego wylatujemy na Ocean Arktyczny, także nie mogę tej daty przeoczyć, nie mogę się spóźnić. Jeśli się spóźnię się, to polecę 15 albo 16, ale szkoda mi tego czasu, bo leci nasza cała ekipa, leci Michał, leci Chris, leci Young Guy Kevin, a też go poznacie niedługo. Także jesteśmy umówieni, czterech nas lecieć 14 lutego. No i chciałbym być z nimi o tym czasie. Koniec dnia zaparkowałem tutaj w miejscowości Shelby w Montana na Highway 15, godzinę od granicy kanadyjskiej. Tutaj zaraz na północy jest prowincja Alberta. Jutro sobie dojadę, chociaż mogłem dzisiaj dojechać, bo jeszcze godzinkę miałem, żeby dojechać, ale tam jest problem, jak się przejedzie już po stronie kanadyjskiej. Ja jeszcze jadę tam trochę w boczne drogi, potem ładunek, tam nie ma truck stops za wiele. Także wolałem sobie tutaj zaparkować ostatni truck stop w Stanach. I sobie tak poczytałem te komentarze, które tam piszecie. Wszystkie są fajne. Mnóstwo ich jest. Ja zawsze wieczorami sobie tam czytam komentarze i staram się odpisywać wszystkim. Mnóstwo komentarzy jest. A zauważyłem tam też, że młode pokolenie pisze, komentuje kierowców. No faktycznie, no tej muzyki country, takie dark country jest trochę dużo. Bo nie wiem, co opowiadać, o czym mówić. Pokazuję jakieś tam trasy, widoki, drogi. Jedni to lubią, drudzy nie.
Także wpadłem na taki pomysł, że ja jestem w trasie już, nie wiem, 30 kilka lat będzie. Przejeździłem od Ice Roads, jeziora Yellowknife, po Alaskę, Yukon, off-roads na oilfields w północnej Albercie, gdzie ciężarówki się topiły w błocie, nakładanie łańcuchów, walka o przetrwanie. Tematów mam mnóstwo, mogę zasypać opowieściami na maksa. Nawet nie wiem, co bym mógł opowiadać. Oversize po Stanach. Przez 30 kilka lat się nazbierało wiele, wiele, wiele historii, także wpadłem na taki pomysł, jak ktoś jest zainteresowany jakimś tematem, konkretnym tematem, to może mi napisać i wtedy mogę konkretnie coś opowiedzieć, bo nie chciałbym opowiadać historii, które mogą nikogo nie interesować w ogóle. To już lepiej tej muzyki sobie posłuchać i fajne widoczki pooglądać i to na tyle. Wiadomo, że też nie wiem, nie chcę pokazywać, też miałem tam kilka propozycji, żeby pokazywać, jak się oversize ładunek zapina, tylko że to jest znowuż dla kierowców bardziej, którzy nie jeżdżą z oversize, także to też może wielu ludzi nudzić, pokazywać zapinanie ładunku oversize. Też mogę kiedyś, jak ktoś będzie potrzebować taki filmik, to zrobię, nie ma sprawy. Z tym, że ja jeszcze robię jeden ładunek i to chyba nawet nie jest oversize, muszę sprawdzić, nie jestem pewien. Jutro zajadę, zobaczę, bo odbieram jutro ładunek, a jakąś maszynę zabieram. Ale nie wiem, jak ona jest duża, także jutro się okaże. No i mógłbym nakręcić ten film, no, jak się ładuje takie coś i jak się zapina. Ale to też muszą być konkretne propozycje, żeby coś takiego pokazać. Wiadomo, że tej muzyki country, dark country też jest za dużo. Też bym chciał trochę zwolnić z tym, żeby za dużo nie wgrywać tej muzyki. Także umówmy się tak, że jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, żeby coś opowiedzieć, może być z Ice Roads, z Yellowknife, tam też wiele historii z chłopakami, z Chrisem, z Michałem. Mieliśmy wiele, wiele fajnych historii. Później pojechaliśmy na Ocean Arktyczny jeździć, tam to już jest mega, tam nie wiem, czy by rok czasu wystarczyło opowiedzieć jeden sezon z Ice Roads, z Oceanu Arktycznego. Później są dawne, dawne lata, kiedy to 15 lat temu. Gdzieś tak, pracowałem na północnej Kanadzie, gdzie ciężarówki w błocie tonęły i silniki z ramy wypadały, tak powiem. Tam się działy rzeczy, które nawet ciężko opowiedzieć. Mnóstwo wypadków, mnóstwo, mnóstwo wypadków było. Także mam tyle historii do opowiedzenia, że potrzebuję jakieś propozycje konkretne i możemy opowiadać. Już opowiadam, że aż mi cegarko wygasło. I co tu jeszcze powiedzieć? My to kierowcy lubimy marudzić trochę. Ja to lubię w ogóle jeździć i słuchać country. Ja mogę country słuchać od rana do wieczora, także wiem, że nie każdy lubi, ale ja jestem z tego pokolenia starszego. Wychowałem się w ogóle, jak zaczynałem jeździć 30 parę lat temu, to uczyłem się od właśnie old-timers. To już wtedy ci kierowcy już nie żyją, ci moi znajomi. Ci old-timers wtedy już, ja miałem wtedy 20 lat, oni już mieli grubo po 50, 60. Także ja z nimi jeździłem. Oni mnie uczyli jeździć, oni mnie uczyli tej roboty. Tam jeszcze wtedy to wszystko było po staremu, całkiem inne. Nie było w ogóle telefonów komórkowych, tylko wszystko było przez CB radia. W ogóle z firmą kontaktowaliśmy się przez CB radio. Nie było w ogóle nawet komórki, żeby zadzwonić gdzieś. A jak chciałem dzwonić, to trzeba było do budki się zatrzymywać i z budki dzwonić telefonicznej. Także to były całkiem inne czasy, inny świat był. Hej, co tu mogę dzisiaj jeszcze opowiedzieć? No przygotowujemy się na wyjazd na ten Ocean Arktyczny. Drugi sezon. Tam jest kopalnia złota. W tamtym roku, jak ktoś ogląda moje filmiki, chociaż w tamtym roku te filmiki były tak robione nie do końca tak, jakbym je chciał robić, ale też czas nam nie pozwalał. Tam była, w tamtym roku po prostu była walka o przeżycie. Ja miałem walkę o przeżycie, Myśmy tam walczyli, ja, Chris i Michał, ciężarówki się psuły, non stop były awarie, konwoje nie przejeżdżały gór, dużo ciężarówek zjeżdżało do tyłu, się przewracało, także tam się wiele, wiele działo. No i wiadomo, jak są takie akcje, to wtedy się nie myśli o nagrywaniu, tylko się myśli, jak z tego wyjść. Także ciężko jest coś nagrać, kiedy coś się dzieje. Nagrywa się wtedy właśnie, kiedy nic się nie dzieje, jest spokój, jest fajnie, to można wziąć telefon do ręki sobie nagrywać, bo wtedy jest odpoczynek. Ale coś tam ponagrywałem, tam kilka akcji gdzieś tam wyszło mi, żeby udało mi się nagrać. To mamy ten Ocean Arktyczny, później jeszcze mamy Yellowknife. Tam też poznałem wielu fajnych chłopaków, Polaków. Pamiętam Karol, Dawid, Michał, Chris, Piotrek, Zbyszek, także ja tam poznałem, nie wiem, czy jeszcze kogoś minąłem. Poznałem tam wielu fajnych ludzi, chociaż ja ich poznałem na koniec mojej kariery tam w Yellowknife, bo myśmy, znaczy ja, Chris i Michał, myśmy zakończyli jazdę w Yellowknife po jeziorach z tego względu, że jeździmy teraz na Ocean Arktyczny. Yellowknife jeziora dalej są, dalej kierowcy tam jeżdżą, tylko to już jest, tam było 6 kopalni swojego czasu diamentów. Te diamenty, te kopalnie są zamknięte, zostały tylko 3, jeszcze jedna już jest też zamykana, także tam jest coraz mniej tej pracy, tej jazdy coraz mniej. No ale są nowe, nowe projekty, nowe kopalnie, dalej na północ. Także myśmy przeszli na inny teren, na innym terenie jeździmy. Ale miałem zaszczyt poznać tam też Polaków, super fajnych kierowców. Z Karolem żeśmy pojeździli kilka sezonów. Karol chyba miał 2 sezony zaliczone, a myśmy z Chrisem już mieli tam tych sezonów kilkanaście. I kiedyś Karol fajnie, bo zawsze lubiał konwój prowadzić, także myśmy zawsze z Chrisem byli zadowoleni, bo Karol zawsze nas prowadził i myśmy się śmiali, że dwa dziadki jadą za młodym Karolem. No i Karol super prowadził, a my zadowoleni, że dziadki mogą odpocząć. Michał też lubi prowadzić konwoje. Michał mi pomagał dużo na Oceanie Arktycznym w tamtym roku. Bardzo dużo mi Michał pomagał. Są rzeczy, gdzie Samemu jest ciężko naprawić coś, także Michał zawsze, zawsze miał narzędzia, zawsze, zawsze był, jak był potrzebny. No i tak jeździmy w sobie w trójkę, ja, Michał i Chris. Jakoś te nasze drogi zawsze się schodzą na północy gdzieś tam. Michał pracuje poza sezonem w innym terenie Kanady, Chris też coś innego robi, każdy zna Chrisa. Ja też coś innego robię, ja znowuż wożę oversize po Stanach, ale kiedy przychodzi sezon na Ice Roads, to jedziemy na północ i spotykamy tam wielu fajnych znajomych. Już w tej chwili piszą do mnie inni znajomi z Montrealu, z Quebecu, tam też już są przygotowani na wyjazd, także znowu spotykamy się z ludźmi, których nie widzimy cały rok, tylko właśnie na tej Ice Roads spotykamy się. To są tacy znajomi, sezonowi znajomi. No już też tęsknię za nimi. Także to od 14 lutego trochę zacznę nagrywać tą Arktykę, ten Ocean Arktyczny, na ile też czas pozwoli. No i na tyle na dzisiaj. Godzina 10 PM. Nawet nie wiem, 10. Aha, ja jestem na innym czasie, u mnie jest 9 PM. 9 PM jest to. Także jakby dzięki za komentarze, wszystkie komentarze są super. Jak będę za dużo marudził z tą muzyką country, to piszcie, to najwyżej trochę zmienimy. Mogę poopowiadać coś, mogę pokazywać, jak się ładunek zapina. Czekam na propozycje. I to na wszystko, to na tyle dzisiaj. Good night.